Drodzy młodzi liderzy, polska droga do wolności była bardzo długa i bardzo trudna. Pierwsze działania robotników rozpoczęły się już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku, kończyły się krwawo, później kolejne lata, rok siedemdziesiąty, siedemdziesiąty szósty, aż przyszedł rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty, gdzie po wydarzeniach, po strajkach w Li-, w Lublinie, Świdniku, Mielcu, Sanoku przyszedł polski sierpień i po zwolnieniu Anny Walentynowicz, pracownicy Stoczni Gdańskiej, rozpoczął się strajk w Stoczni Gdańskiej czternastego sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Strajk ogarnął później całą Polskę, cały kraj <clears throat> i ostatecznie trzydziestego pierwszego sierpnia, a następnie w, na początku września dos-, doszło do podpisania porozumień w Gdańsku, w Szczecinie, w Jastrzębiu, w Katowicach. Dopiero dzięki tym porozumieniom powstał ogólnopolski Niezależny Samorządny Związek Zawodowy Solidarność. Związek Zawodowy Solidarność, który działa w strukturze regionalnej, w strukturze branżowej już właśnie czterdzieści lat. Te cele, które stawialiśmy sobie w roku osiemdziesiątym, do dziś niektóre nie zostały zrealizowane. Dlatego te słynne dwadzieścia jeden postulatów zapisane na tablicach, które zostały wywieszone na bramie Stoczni Gdańskiej, do dziś czekają na realizację. Udało nam się częściowo zrealizować, jednak nie wszystko. Oprócz tych dwudziestu jeden postulatów w obecnych czasach przed nami stoją różnie, różne inne wyzwania, dodatkowe wyzwania, o których w latach osiemdziesiątych jeszcze nie myśleliśmy. Tutaj mówimy o europejskiej płacy minimalnej, mówimy o Europejskiej Karcie Praw Społecznych, o wielu, wielu rzeczach, o których wtedy nie myśleliśmy. To są zadania Związku Zawodowego Solidarność na najbliższe lata i te zadania mamy zapisane w swoich uchwałach programowych. Ale najważniejszą rzeczą jest to, aby Związek Solidarność się rozwijał, aby pozyskiwać do Związku Solidarność ludzi młodych, którzy będą nas, ludzi, którzy pamiętają lata osiemdziesiąte i, i strajki, y, lat osiemdziesiątych, którzy będą zastępować nas na różnych funkcjach. Dlatego dla Związku Solidarność rozwój związku jest jednym z podstawowych celów, który jest zapisany w uchwale programowej Krajowego Zjazdu Delegatów Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność. Życzę wszystkim uczestnikom tego spotkania, abyście osiągali swoje cele w życiu, które sobie stawiacie, abyście się organizowali także, bo tylko zorganizowani mają lepiej, jak głosimy w haśle. I tylko ludzie, którzy organizują się w struktury związku zawodowego, mogą walczyć o sprawy pracownicze, o podmiotowość pracownika, o godność, o godne miejsca pracy i takich celów, realizacji takich celów Wam gorąco życzę wszystkim uczestnikom.